W KRS-FM, najlepszej stacji w całym mieście.
Dobra, zobaczmy <laughs> jak się nasz mysio będzie sprawował.
Dzisiaj naszym gościem specjalnym jest pani burmistrz Stevenson, która odpowiada na pytania słuchaczy.
Tutaj mamy wyścig 24, 12, 24.
Kolejny z nich zadała niejaka Candice. Żałuję, że na panią głosowałam. Przejmuje się pani tylko przestępczością, a konkretnie wyścigami ulicznymi. A co zamierza pani zrobić z rosnącymi kosztami?
Dobra, nie srajcie tak kurde tym no, żarem odnośnie tego, że o, wyścigi uliczne, och, jak nam ciężko, o, ach.
Hej, hej, mam dla ciebie kolejną fuchę. Range Rover Sport.
Nieźle. Od dawna marzył mi się wyścig w kanałach deszczowych. Wyślij namiary.
Czas ruszyć w teren, Smarku.
Dobra, no to weźmy tego Range Rovera. Zrobimy sobie przejażdżkę naszym meśkiem.
Do wszystkich jednostek uważajcie, dodatkowe jednostki w pogotowiu.
Zrozumiano, rajdowcy nawet się nie zorientują, jak ich capniemy.
A, zesracie się. Nie tu.
Do wszystkich jednostek, ścigany wóz na linii wzroku.
Hej, Smarku, wiesz co burmistrz gada w radiu?
Uuu, driftuje.
Za starych dobrych czasów było to samo. To miasto zawsze nas gnębiło. Jasne, niektórzy uliczni kierowcy robią różne mętne interesy na boku. Ale większość z nas robi to, bo to forma sztuki.
Rzuca, rzuca tym mesiem.
Miasto to nasze płótno. Wrzucanie wszystkich do jednego wora jest nie w porządku.
Nawet kierowcy z Heights?
Oj, tam.
Tak, tak, rozumiem ironię losu. Ale my tu sami sobie urządzamy życie, nie? Nie potrzebujemy pani burmistrz, żeby nam je urządzała.
No, jasne.
Pamiętaj o tym, Smarku, a dasz sobie radę.
O! Mercedes, bo będziemy się gniewać. A, jeszcze sekundka, niewielka. Jeden program mi się tutaj widzę, że nie odpalił. Mhm. Ej, czemu ty mi nie działasz? Może teraz? No, widzę, że dalej nie będzie działał. Nic. Pewnie znając życie odpali się 30 minut później, a ja będę płakał.
Wzywam wszystkie jednostki.
No i teraz się już odpalił. I teraz wszystko powinno być ok. Dobra, weźmiemy tego Range Rovera. Nie wiem dlaczego. Ojej, ale brzydki. No ale pieniądze to pieniądze, nie? Jest silnik, to dziwnie chodzi.
Jeszcze zgarnęliśmy siano za billboard. A, by the way, można delikatnie sterować autem w powietrzu. Coś jak w GTA, tylko że w GTA po prostu można sobie w powietrzu autem zrobić fikoła i będzie. Tu po prostu delikatnie można nakierować samochód. RIP. Nie trafiłem sobie w skocznię. Ale bywa i tak. Śmiesznie się tym czymś jedzie. No, gdybym trafił tą skocznię, to pewnie bym to zrobił na czas. No ale ja tam nie będę marudził, to są darmowe pieniążki. Za jazdę takim czymś. I teraz jest dostępny do kupienia, tylko jakby mnie kupno tego interesowało w ogóle.
Range Rover dostarczony. Twój najlepszy pracownik nie zawodzi.
Mój jedyny pracownik. Zawsze można na ciebie liczyć.
No, chciałam iść do Akademii Burgera, ale oblałam egzamin pisemny.
A teraz mam ochotę na podwójnego cheeseburgera. Narka.
Nara.
Siemanko. Mam tu małe cudeńko, które trzeba natychmiast dostarczyć.
Może. A co masz?
Zechcesz zasiąść za sterami mini Countrymana i pokazać, co on potrafi?
A, łapie. Udajesz Brytyjczyka.
Pa, stary druhu. Bywaj.
Niebywałe. Jak telefon od królowej.
Musiałem się zabić. Musiałem się zabić, jak słyszałem ten prześmiewczy akcent brytyjski, który był żałosny. Jednocześnie. Tragedia.
Cholera! Kanalia się w nas wbiła!
Ale najpierw zrobimy sobie wyścig, później będziemy się bawić w mini country vany. Przy okazji fotoradary, różne takie srały pierdoły. Aha, no tak, Mesio ma 7 biegów, zapomniałem. Miejmy nadzieję, że się nie będzie dławił na zawodach. A, załóżmy się z Lirykiem. On chociaż jedzie tym McLarenem.
I cyk, jedziemy i go.
Mam nadzieję, że się nie popiłem
Uuu, Medusa jak wyrwała do przodu.
Nie będziesz długo na czele. Proszę, przestań tak robić. Teraz dopiero się zacznie. Nie zostaniesz długo z przodu.
Zapłacić za to!
Dobra, Chase, przesuń się.
Nie dam się pokonać komuś, kto prowadzi taki wóz!
No chłop mnie obraził, jedzie Porsche, ja jadę Mercedesem. Oba drogie auta. Ten jeszcze marudzi coś tam. Mógłbyś mnie wyzywać, jakbym prowadził jakiegoś Golfa, czy inne tego typu dziadostwo.
Na siebie uwagę?
Nara.
Centrala, ścigam tych ulicznych kierowców.
Mesio daje radę, muszę przyznać.
W końcu ktoś, kto potrafi jeździć!
Nie, ale nie driftuj. Mercedesie, nie driftuj. Nie tak się umawialiśmy. I nie tak się ustawialiśmy. Jesteś jak mu tą tylnią ośkę zrywa.
Przyznaj, że jestem w tym od ciebie lepsza.
Tak srasz. Pierdoły. Gorzej jak będziemy musieli Mercedesa zmienić, bo on się tak ślizga. Co mi to bardzo, bardzo nie pasuje. Bo albo ustawiam samochód pod grip, albo ustawiam samochód pod drift. A nie 50-50. A to jest różnica, jak samochód ucieka dupskiem na zakręcie ostrym, a jak gdy powinien jechać normalnie.
Ostatnia prosta! Skup się!
Znaczy nie powiedziałbym, że to jest ostatnia prosta, tylko ostatnie zakręty. Raczej jak już coś. No i dupa ucieka. Oczywiście.
Niedobrze, nie podoba mi się to. Trzeba będzie popatrzeć za alternatywą do tego samochodu. Nie spodziewałem się, że on będzie tak driftował. Tak szczerze, nie miałem zielonego pojęcia. Mimo że full no gripa jest ten samochód ustawiony. Chyba że mu się ustawienia nie zapisały, ale wątpię. No niemożliwe, no. Będę teraz marudził, kurde, przez cały odcinek, kurde, o tym, że Mercedes jest do dupy. Ale z Porsche było podobnie na S-klasie.
Utrzymasz się na prowadzeniu?
Co z tego, że dostaję bonus do prowadzenia, jak auto mi po prostu sieka. O, dupą zarzuca, o. Ślizga odbytnicą tego samochodu. No i poza tym nie ma tuningu wizualnego.
Patrol musi przerwać pościg. Rozbiliśmy wóz.
Policja rozbiła wóz XD. Ej, co ja ich tak odstawiłem? Strasznie ich odstawiłem. Yo. Yo, siemano, moja kasa.
Siemanko! Mam tu małe cudeńko, które trzeba natychmiast dostarczyć.
Dobra, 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 dobra. Wystarczy, wystarczy, wystarczy,
Może, a co masz?
Zechcesz zasiąść za sterami mini Countrymana i pokazać, co on potrafi?
wystarczy tego gówna.
A, łapie, udajesz Brytyjczyka.
Pa, stary druhu, bywaj!
Niebywałe, jak telefon od królowej.
Nie może być telefonu od królowej, bo królowa nie żyje. Hehe. Tak, troszeczkę wydali grę <laughs> z takim tekstem, troszeczkę nie teges. Ale tej policji jasny gwint.
Mini country złom. O Jezus, jakie to brzydkie. O fuck, jak to wygląda. Mam głupi pomysł co do auta. Znikające drzewa. Po co jechać po drodze, jak można ścinać wszystko dookoła? O! I znowu nie zdążę. Przez jedną pomyłkę. Dzisiaj jest dzień pomyłek jakiś. Nie dość, że auto ze mną nie współpracuje, to jakiś dzień pomyłek.
Fura już jest u
Jak jesteśmy w S, to jedźmy na zawody z klasy S.
klienta.
Tak, już dzwonił. Był pod dużym wrażeniem.
To wszystko? Żadnych problemów z social mediami, ani zamówień na żarcie?
Nie jestem aż tak przewidywalny.
Więc nie chcesz, żeby wstąpić do pizzerii Alfredo i przywieźć ci placek?
Hawajską, ale bez ananasa. Tylko bez ananasa.
<laughs> Nigdy się nie zmieniaj, Ryder.
Hawajska bez ananasa. To tak jak normalna pizza zwykła. Chyba, nie wiem, nie znam się. Jak ktoś się zna na pizzach, to niech da znać. Czy hawajska bez ananasa to zwykła pizza. Uuu, a co to za crashcam był? Jakiś nowy crashcam. Ja się rozmyślam nad pizzą, a tu taki craszyk.
No i bardzo dobrze, że dostaliście, zasłużyliście. Dobra, lecimy na skróty. O shit. Dobra, już wiem, czemu mi auto driftuje. I to jest mój błąd i jedną rzecz źle ustawiłem, dlatego auto mi driftuje. Ale się to poprawi. Jak będę w garażu.
Centrala, strasznie obrywamy.
Czyli nie szybko niestety. Chyba tak szybko nie będziemy musieli się pozbywać Mercedesa. Mam nadzieję. Zawody. Za 12 tysięcy będziemy sobie jeździć. Załóżmy się z lirykiem. Może nie rzuci na nas lirycznej chłosty. Badumc. Wiem, suche, suche żarty. Jak pięty Cejrowskiego.
Twoja kasa jest już moja!
Próbujesz zwrócić na siebie uwagę?
Haha, bye.
W końcu jakaś konkurencja.
Jak poleciała.
Na razie.
Tam, <laughs> jak się tam wszyscy rozwalili. No niezła beczunia z nich. Jak tam poszli prosto w krzoki. Dobra, chodź tu tym McLarenem. Pościgamy się. Ja pierdzielę, kto wymyślił wyścigi w klasie S na offroadzie, kuźwa, Mercedesem? A co dopiero McLarenem. Chodź tu, Lyrik, twoja kasa będzie moja. Jak najdłużej przedłużać jazdę po asfalcie, co by go nadgonić. I tu jak najszybciej skracać na asfalt.
I cyk, już za nim draftujemy, unik, drafting, unik, drafting, unik. Buścik blisko do mojego oponenta.
Pełne skupienie!
Zaraz cię złapię, gościu, zaraz cię złapię. Nie bój się, ja cię tutaj nadgonię. Już nawet wiem, co zrobię. Jesteś mój, gościu, jesteś mój, jesteś mój, jesteś mój, jesteś mój. <laughs> Podpalił się. Podpalił się, podpalił się, poszedł prosto, podpalił się, że go gonię. Osrał zbroję. I nie zahamował. No, osrał zbroję, nie zahamował.
Cześć wszystkim, tu Patrol.
Tak kończą frajerzy, ludzie, tak kończą frajerzy.
Jesteśmy gotowi do akcji.
Ostatnia prosta! Skup się!
Patrol dołącza do zabawy.
Ale się chłop osrał, kurde, tam. Na tym zakręcie. Bał się go, że wyprzedzę i poszedł prosto. Zamiast skręcić. Halo, policja, proszę przyjechać do Need for Speeda, tam chłop zrobił kupę w miejscu publicznym. Ale strzela Mercedes. Z rury. Lepiej w sumie, żeby strzelał z rury niż z dupy. Wiem, suchy żart. Dziwnie ma te rury wydechowe zrobione, bo Mercedes ma wydech na środku, tak? Ale strzały z wydechu... Nieważne. Strzały z wydechu, widzicie, pojawiają się z prawej lub z lewej strony. Gdzie ten samochód nie ma tutaj wydechów, tak samo nitro. Użycie nitro, więc troszeczkę im nie wyszło. No ale to jest drobna kosmetyka, nie będziemy się czepiać, prawda? Chyba że chcecie się czepiać, no to wiecie. To się będziemy czepiać takich drobnych szczegółów, szczególików. Jak na przykład tego, że czasem policja jest na pierdnięcie, albo że drzewa się słamią, jak się je dotknie.
To nie jest wjazd na ten, na zawody. Powiem wam, profesjonalny wjazd na zawody. Nie wiem, dlaczego się założyłem. A, dobra, korwetą to mogę. Pomyliło mi się, że to jest nie ta klasa w ogóle aut. Ona też startuje z tyłu.
Myślisz, że jesteś kimś, co?
No jestem kimś.
Mam nadzieję, że to nie było specjalnie.
No i bye, ludziska, bye.
Nie bawię się dobrze.
Siedzimy poszukiwanym kierowcą na ogonie.
Całkiem nieźle ci idzie.
No, tu przydałoby się driftowanko. Ewidentnie. Tu by się przydało ewidentnie driftowanko.
Jednostka przechwytująca dołącza do pościgu.
Haha. Trochę wam nie wyszedł ten pościg. Panowie policjanty.
Nie pozwolę wygrać.
Ijo, ijo, ijo.
Zderzyliśmy się z celem.
No skurczybyk, jak się ze mną ściga, jest w pościgu, to jest twardszy, ale jak se jedzie tak o i mogę go puknąć w bok, to o, to już taki kozak nie jest. Trochę nie pykło. Mówiłem o tym, że przydałoby się trochę driftingu, no ale bez przesady. Nie 360. I czemu Civic?
I tak wygram ten wyścig.
Czemu Civic jest kuźwa drugi, zaraz za mną? Jesteśmy, tu jest wyścig za 2,5 tysiąca. Wziąłem nie ten wyścig, co potrzeba. Wziąłem bieda wyścig. Nie, ja tego wyścigu nie chciałem. Fuck. Zrobiłem bieda wyścig zamiast wyścigu za 12 tysięcy.
Założę się, że robi to specjalnie. Nasz wóz nie nadaje się do czegoś takiego.
AWD włącza się do pościgu.
Centrala, my też się chcemy załapać.
To idźcie się załapać, ale na frytki w McDonaldzie w promocji. A nie na pościg. I dajcie mi wreszcie spokój.
W baku nie zostało już wiele paliwa.
Centrala do wszystkich jednostek. Blokada rozstawiona.
Dostaliśmy. Spróbuję zmusić cel do hamowania.
A, i cyk, i cyk.
Do wszystkich jednostek.
I po kolczatkach przejechał bambus.
Ostatnio widziano ścigany wóz, gdy wjeżdżał do Lakeshore Quarry.
Cel zniknął, cholera.
No cel zniknął, no bo kurde umie jeździć.
Podejrzany wóz wyparował w Lakeshore Quarry.
Halo.
Cel jest w pobliżu, szukać dalej.
Aż sobie zerknę na tą mapę, czy... No tak, wziąłem ten tani wyścig zamiast ten za 20, za 24 tysiące, to wziąłem za 2400 jakiś. Halo, gra mnie oszukała.
Mamy kolejną szansę na zatrzymanie. Centrala, patrol przyłącza się do pościgu.
Mogłem sobie tą policję na rozpędzie załatwić. Ale sam się rozwaliłem na rozpędzie.
A, wracamy do gry! Załatwmy gnidę!
Ścigany wóz zjechał z drogi.
Ścigany wóz rozbija się o inne auta. Zostało nam niedużo paliwa.
No, zrobienie troszeczkę w bambo. A ty co tutaj robisz? Kto cię tutaj zapraszał?
Cel jest w pobliżu, szukać dalej.
Tego pana nikt nie zapraszał na imprezę pościgową.
Kończę pościg, ścigany wóz uciekł.
Pytanie, jak daleko mamy jeszcze do tego zlotu? Niedaleko. To się przedrzemy przez las. Las Palmas. I widzicie, tak się szybciutko wjeżdża na zlociki. Siemanko, ludzie. <laughs> Tym razem weźmiemy prawidłowy wyścig, także...